Udziale społeczeństwa w ochronie środowiska oraz
To prawdopodobnie pierwsze tego typu wydarzenie w Polsce. Transgraniczna rozprawa administracyjna miała miejsce w Bogatyni. Chodzi o koncesję dla kopalni Turów. I żeby PGE ją dostała, musi być spełniony szereg wymagań. Konsultacje społeczne i transgraniczne z udziałem Czechów i Niemców to jeden z elementów wydania decyzji o koncesji i dalszym wydobywaniu węgla w Bogatyni.
W trybie artykułu 36 ustawy.
Rozprawa administracyjna, którą zorganizowała Regionalna Dyrekcja Ochrony Środowiska we Wrocławiu, miała na celu rozwiać wszelkie wątpliwości związane z niekorzystnym wpływem odkrywki na środowisko i ludzi. Stąd liczna reprezentacja Czechów i Niemców, a także organizacji ekologicznych z Polski, Czech i Niemiec. Rozprawa rozpoczęła się o godzinie 10 w Bogatyńskim Ośrodku Kultury w ubiegły czwartek. Przed wydarzeniem planowano manifestację, która nie doszła do skutku.
Jest to sprawa wielowątkowa, która nie kończy się tak jak
Ekolodzy, którzy przyjechali do Bogatyni, zaznaczają, że taka rozprawa z równoprawnym udziałem Czech i Niemiec to ewenement.
Jest to dosyć niezwykłe wydarzenie dzisiaj. Jest to pierwsze wysłuchanie w Polsce, w którym będzie oficjalna rozprawa administracyjna, w którym będzie brało udział przedstawiciele dwóch jeszcze państw, a z mojej wiedzy także jedno z nielicznych, jeżeli nie pierwsze w Europie. Jeżeli chodzi o Turów, to tutaj specyfiką tej rozprawy dzisiaj będzie to, że organ i inwestor będą zmuszeni do pomyślenia ponad Bogatynią. W większości, kiedy czyta się ten raport, to myśli się, że Bogatynia nie jest w stanie sobie wyobrazić życia bez elektrowni i kopalni i niewątpliwie tego nie kwestionujemy. To będzie trudna rzeczywistość, byłaby trudna rzeczywistość gospodarcza. Natomiast Czesi będą na przykład pytać, dlaczego 24 tysiące mieszkańców Bogatyni jest ważniejszych niż 30 tysięcy mieszkańców Czech, którzy stracą wodę pitną. Albo Niemcy będą pytać, dlaczego jest tak, że pisze się o zabytkach w Opolnie, ale na przykład już nie o domach, które osiadają w Żytawie. Oczekujemy, że sprawa nabierze dużo większego rozgłosu międzynarodowego, gdyż tu chodzi także o wdrażanie europejskich dyrektyw. Na przykład mamy dyrektywę wodną europejską, która ma chronić zasoby podziemne, ale także powierzchniowe wód. I tutaj mamy sytuację, kiedy te same wody należą do trzech krajów. Tak? No, Czesi, Niemcy i Polacy dysponują na przykład wspólnie Nysą Łużycką. Więc tu nie chodzi tylko o to, jak Polska interpretuje te przepisy, ale jak te przepisy interpretuje Polska, Niemcy, Czesi, Unia, co z tym można zrobić.
Podczas rozprawy do dyspozycji mieszkańców trzech krajów byli autorzy raportów środowiskowych oraz dyrektor kopalni Turów Sławomir Wochna.
Dzisiejsza rozprawa administracyjna jest w wyniku zapoznania społeczeństwa narażonego na działalność kopalni Turów. Staramy się o uzyskanie decyzji środowiskowej, która jest niezbędna do uzyskania koncesji na dokończenie eksploatacji złoża Turów w granicach Obszaru i terenu górniczego zatwierdzonego w planie przed 25 latami już. A zatem to dzisiejsze spotkanie jest po to, żeby społeczeństwu wytłumaczyć, jakie są zagrożenia oddziaływania kopalni i je wytłumaczyć, jakie podejmiemy środki minimalizujące, aby to ograniczyć do minimum.
Całość rozpoczęła się od prezentacji bardzo okrojonej wersji raportu oddziaływania na środowisko. Wszystko było tłumaczone na dwa języki.
Trzy pokłady węglowe, pokład trzeci, pokład drugi i pokład pierwszy.
Tři uhelné sloje, třetí, druhý a první.
Hier sehen wir drei Kohleflözen, den ersten, den zweiten und den dritten Kohlenflöz.
I poziomy wodonośne, które je rozdzielają.
A vodonosné úrovně, které je rozdělují.
Dazwischen gibt es die Grundwasserleiter, die die einzelnen Ebenen trennen.
Widoczne jest, proszę Państwa, tutaj to, że na terenie Republiki Czeskiej w zasadzie nie ma poziomu trzeciego węglowego oraz wyklinowuje się poziom węglowy drugi.
Já mám připomínku jednu.
Osób dopytujących kopalnię i autorów raportu było mnóstwo. Byli to zarówno mieszkańcy Zittau, czeskiego Frydlantu czy miejscowości Uhelna, która jest najbliżej kopalni. W imieniu mieszkańców regionu libereckiego głos zabrał także Martin Puta, hetman kraju libereckiego. Nie krył poirytowania tym, że jakość tłumaczenia na czeski była niedokładna. Zaznaczył, że kraj liberecki ma sporo uwag.
Ale mějte prosím pochopení vy pro nás.
Ale zrozumcie wy nas.
Aber ich möchte auch bitten, dass Sie uns verstehen.
Je to poprvé v historii, kde máme vůbec možnost mluvit do toho, jaké máte na vaší straně za českou a polskou státní hranicí plány.
Trudno jest w ogóle wiedzieć, czy być takim jasnowidzem, jakie tutaj macie w Polsce plany za polską granicą.
Es ist schwierig vorauszuschauen, welche Pläne Sie in Polen hinter der polnisch-tschechischen Grenze haben.
Bardzo, bardzo przepraszam, ale to, co pani powiedziała, nie całkowicie to, co powiedziałem ja.
To prosím, řekněte to ještě jednou česky.
Nie, bardzo przepraszam, bo to jest pierwszy raz w historii, kiedy czeska strona może mówić do tego, co wy przygotujecie.
Aha, że po raz pierwszy daliście Państwo możliwość wypowiedzenia się tego, coście Państwo przygotowali.
Das ist das erste Mal, zu dem die tschechische Partei die Möglichkeit hat, dazu Aussage zu machen, was sie vorbereitet haben.
Je to poprvé, co můžou český obyvatelé vyjádřit nahlas své obavy z toho rozšíření té těžby. Je to poprvé, co můžeme říct, že ten důl a ta elektrárna má několik desítek let vliv na české obyvatelstvo, české životní prostředí a vůbec život na české straně hranice.
Po raz pierwszy Czesi mogą uczestniczyć w takiej konsultacji, mogą publicznie wyrazić swoje obawy, a jest to pierwszy raz, co się stało w ciągu tych 10 lat, kiedy elektrownia podczas swojej emisji zanieczyszczeń, która emituje zanieczyszczenia do środowiska, Czesi mogą tak oficjalnie wyrazić swoje wątpliwości.
Das ist das erste Mal, zu dem die tschechischen Bürgerinnen und Bürger ihre Stellung dazu zu diesem Thema nehmen können. Das ist die erste öffentliche Möglichkeit der Beteiligung, zu der die Tschechen auch ihre Besorgnisse zum Ausdruck bringen können. Und das ist zum ersten Mal in der 10-jährigen Geschichte, in der dieses Kraftwerk Emissionen ausbringt.
A třeba to už začíná kvalitou překladu na tom dnešním jednání.
O czym świadczy jakość tłumaczenia?
Jak dodał Martin Puta, Czesi mogli uczestniczyć w podobnym spotkaniu w Czechach. Tutaj jednak w Bogatyni całość miała przebieg formalny. Każdy głos i każda odpowiedź zostanie ujęta w protokole.
Inwestor w tej dokumentacji, którą przedstawiłem, mówi, że wpływ na po stronie czeskiej granicy nie będzie. I to jest dla mnie to główne pytanie. Dlaczego jest tak wpisane w dokumentacji, jak mieszkańcy chyba i Bogatyni wiedzą, że po prostu kopalniu jest po prostu słyszeć, że po prostu jak idzie jakiś wiatr, to że jest pylu, że jak idzie jakiś wiatr i mraky oblaka są za nisko, to po prostu, że te koparki słyszymy i my w Radku. I w dokumentacji jest wpisane tak, że tego nie ma. I mieszkańcy pytają się, i moim zdaniem pytają się sprawnie, dlaczego jest w dokumentacji wpisane coś innego, niż my wiemy, że jest. Musimy negocjować, bo to po prostu jest nasza praca, negocjować i zrobić tak, żeby był spokój, bo ja nie chcę po prostu, żeby tutaj Czesi z Polakami w sprawie tej kopalni sobie robili gorsze stosunki niż są. No to dla moim zdaniem jest po prostu to, co musi zrobić inwestor.
Rozprawa administracyjna trwała blisko 10 godzin. Uczestnicy zwracali uwagę, że regulamin nie był korzystny dla tych, którzy mieli pytania i uwagi do raportu, bo czas zadawania pytań był limitowany – 2 minuty. Do 1 października można jeszcze pisemnie zgłaszać uwagi do raportu. Wszystkie pisemne wnioski będą brane pod uwagę przy wydawaniu decyzji dotyczącej koncesji dla bogatyńskiej odkrywki.